Dzień dobry Państwu. Nazywam się Michał Lewoc, jestem sędzią Sądu Rejonowego w Legnicy. W chwili obecnej mam przyjemność orzekać w Wydziale Pracy i Ubezpieczeń Społecznych, ale przez bardzo długi czas sądziłem w Wydziale Karnym. W związku z tym chciałbym się z Państwem podzielić takimi refleksjami czy wspomnieniami pewnej sprawy, którą miałem okazję orzekać. Była to sprawa karna, chyba 13 lat temu. Sprawa karna dotycząca przestępstwa znęcania się. Ta sprawa wywarła na mnie tak duży wpływ, że pamiętam ją do dzisiaj i postanowiłem właśnie podzielić się z Państwem swoimi spostrzeżeniami, wspomnieniami, ale także tym, jak bardzo ta sprawa wpłynęła na moje życie tak naprawdę. <clears throat> Zarówno zawodowe, jak i w pewnym mierze osobiste nawet. Ponieważ, jak Państwo pewnie się domyślają, my sędziowie, kiedy orzekamy w danych sprawach, staramy się podchodzić do nich oczywiście na chłodno, obiektywnie, zgodnie ze sztuką. Natomiast każda z tych spraw wywiera na nas pewne piętno, oddziałuje na nas, ponieważ jesteśmy ludźmi, tak jak każdy. W związku z tym bardzo przeżywamy to, co się dzieje w danych sprawach, zwłaszcza jeżeli one mają taką naturę, znaczy są emocjonalne, niosą w sobie ładunek emocji. To była sprawa dotycząca znęcania się, jak już wspomniałem. Pamiętam, że to było starsze małżeństwo, starsze, no tak koło 60 powiedzmy, dojrzałe. Byli państwo w związku małżeńskim przez chyba 40 lat. Mieli dwoje dorosłych dzieci, które już nie mieszkały razem. Mieszkali w bloku, taka zwykła rodzina, można powiedzieć. Albo i niezwykła, dlatego że pan był górnikiem przez długi okres i uległ wypadkowi przy pracy. W związku z tym poruszał się o wózku inwalidzkim. W tej sprawie ten pan był oskarżony o znęcanie się nad swoją żoną, której zeznania zrobiły na mnie tak kolosalne wrażenie. Ponieważ ta pani mówiła bardzo takim beznamiętnym głosem o potwornościach, które się działy w czterech ścianach, o których właściwie nikt nie wiedział.
Zaskakujące dla mnie było to, że ten pan był osobą z niepełnosprawnością, jak już wspomniałem, czyli na wózku inwalidzkim, ponieważ po wypadku w kopalni miał uraz kręgosłupa i w ogóle nie mógł chodzić. I to trwało od 15 lat dobrych. I pamiętam jak dziś, jak pani opowiadała o tym, co się działo zarówno przed wypadkiem, kiedy ten pan stosował przemoc fizyczną wobec niej oraz przemoc psychiczną wobec niej, wobec dzieci, które później bardzo szybko uciekły z tego domu. Ona została tam sama, właśnie z tym sprawcą, zarówno przed wypadkiem, jak i po wypadku. To znaczy ta przemoc fizyczna oraz psychiczna, której dopuszczał się ten pan wcześniej, wywarła na tą panią tak ogromny wpływ i taką ogromną traumę, że ona później nie potrafiła się z tego wyzwolić. Pamiętam jak dziś, kiedy opowiadała sądowi na sali rozpraw, składała zeznania wtedy w charakterze świadka. Pamiętam, że opowiadała o swoim lęku, który trwał właściwie przez cały okres trwania małżeństwa. Przez 40 lat ta pani była ofiarą przemocy, przemocy domowej. Pamiętam, kiedy ona opowiadała, że nawet wczoraj, ponieważ ci państwo mieszkali cały czas razem, nie było jeszcze wtedy narzędzi do tego, żeby tego pana z mieszkania odizolować po prostu od tej pani. Kiedy ta pani wchodziła do pokoju z talerzem zupy, mówiła, że on patrzy na nią w taki sposób, że jej się trzęsły ręce i ona tą zupę wylewała. Po prostu jego przemoc psychiczna ograniczała się właściwie do, no oczywiście do krzyków, wyzwisk, ale ona opowiadała o tym spojrzeniu, takim paraliżującym spojrzeniu, gdzie była już wyuczona, co będzie dalej, kiedy on tak patrzy na nią. Pamiętam, że to zrobiło na mnie ogromne wrażenie i później pisząc uzasadnienie do tego wyroku skazującego tego pana, pamiętam taką swoją poniekąd bezradność, w jaki sposób opisać to, czego ja doświadczyłem na sali rozpraw, kiedy ta pani o tym mówiła. Ponieważ samo napisanie, że wzrokiem ktoś potrafi doprowadzić drugą osobę do roztrzęsienia i niemal no jakiegoś takiego ataku paniki, jest bardzo trudne i czasami trudno dać wiarę temu.
No a jednak tak było. Pamiętam, że właśnie po tej sprawie bardzo długo przeżywałem to, co się stało. Zwłaszcza później, jak się okazało, że druga instancja zresztą zmieniła ten mój wyrok, to znaczy złagodziła karę wobec tego pana. Pamiętam, że borykałem się z tym długo, że to jednak w moim odczuciu nie było wobec niej sprawiedliwe. Ale ta sprawa wywarła na mnie wpływ, który właśnie ciągnął się później za mną. To znaczy ja później trafiłem do Ministerstwa Sprawiedliwości i przez bardzo długi czas pełniłem funkcję naczelnika Wydziału do Spraw Przeciwdziałania Przemocy w Rodzinie właśnie. I między innymi dzięki temu udało mi się zgromadzić cały bagaż doświadczeń dotyczących zrozumienia w ogóle zjawiska przemocy, zrozumienia tego, jak to się dzieje, że po pierwsze osoby dotknięte przemocą w rodzinie wcale nie tak łatwo odchodzą od sprawców, pozostają w takiej relacji. Dlaczego, jaka jest przyczyna tego? A poza tym, co można zrobić? Ja jako sędzia, co mogę zrobić w takim przypadku? Pracując z wybitnymi specjalistami z zakresu przeciwdziałania przemocy w rodzinie, bardzo wiele się dowiedziałem, bardzo wiele się nauczyłem. Między innymi miałem okazję przejść taki kurs dla trenerów programów korekcyjno-edukacyjnych dla sprawców przemocy, co bardzo otworzyło mi oczy i poszerzyło moje horyzonty co do poznania tego zjawiska. I pomyślałem sobie, że jest niezwykle istotnym, aby zarówno sędziowie orzekający w wydziałach karnych, którzy mierzą się z takimi sprawami na co dzień, sędziowie w wydziałach rodzinnych także, ale też i prokuratorzy oraz funkcjonariusze policji, zwłaszcza z pionów dochodzeniowo-śledczych, którzy prowadzą dochodzenia czy też śledztwa w tego typu sprawach, mieli przynajmniej podstawową wiedzę w zakresie tego, czym jest przemoc, czym ona się objawia, jakie są jej przyczyny oraz jak wygląda cykl całej przemocy. Ponieważ często zdarza się, że osoby pokrzywdzone przemocą starają się po pierwszym zawiadomieniu na przykład organów ścigania o popełnieniu takiego przestępstwa, starają się później wycofywać swoje zeznania. I to powoduje frustrację dużą, zarówno u funkcjonariuszy, czy sędziów, czy prokuratorów, ponieważ no, jest całe postępowanie, jest materiał i nagle pani, zwykle to jest pani, cofa swoje zeznania. To wywołuje frustrację i niezrozumienie tego, dlaczego tak się dzieje. Podczas gdy jeżeli Ktoś ma okazję zapoznać się z pewną cyklicznością, czyli tak zwanym cyklem przemocy, zorientuje się łatwo, że to jest właśnie pewien cykl, to znaczy wchodzi pani, czy ofiara, czy osoba dotknięta przemocą w rodzinie, wchodzi w kolejną fazę, w fazę na przykład miodowego miesiąca, kiedy sprawca stosuje przemoc, potem przeprasza, później twierdzi, że to się już więcej nie powtórzy, stara się wynagrodzić w jakiś sposób to, co zrobił. A dopiero później następuje kolejna faza narastającego napięcia i znowu eksplozja agresji czy przemocy. Ten cykl, on przybiera coraz mniejsze kręgi, coraz częściej to się powtarza. W każdym razie bez znajomości chociażby tego prostego mechanizmu my nie wiemy, dlaczego ta osoba cofa zeznania. Zresztą mogą być różne przyczyny, groźby chociażby, prawda, ze strony sprawcy. Jednym słowem, ważne jest bardzo, aby osoby, które mierzą się po prostu z takimi sprawami, posiadały taką wiedzę. I udawało mi się przez bardzo wiele lat wprowadzić do programu Krajowej Szkoły Sądownictwa i Prokuratury ten temat, zarówno dla aplikantów sądowych czy prokuratorskich, jak i w ogóle później dla sędziów. Nawet tutaj w moim sądzie udało mi się w porozumieniu z Miejskim Ośrodkiem Pomocy Społecznej, który jest odpowiedzialny za działania zespołu interdyscyplinarnego do spraw przeciwdziałania przemocy w rodzinie, zorganizować dla sędziów takie szkolenia, sędziów karnistów i rodzinnych, szkolenia z zakresu programów korekcyjno-edukacyjnych dla sprawców, aby wiedzieć, co to są za programy i co my możemy im zaoferować. Ponieważ istotne jest bowiem, aby wiedzieć, że my sprawą karną i tym nawet, że osądzimy sprawcę, my nie załatwiamy sprawy. To znaczy przemoc w rodzinie nie jest tylko sprawą karną. To jest pewien problem społeczny, który wymaga rozwiązań na wielu płaszczyznach. Narzędzia prawnokarne jest tylko jednym z elementów, którym my już przeciwdziałamy czy zwalczamy właściwie przemoc, która już powstała. Natomiast na wielu, wielu płaszczyznach potrzeba działań, które albo mają walor profilaktyczny, czyli zapobiegają temu, na przykład <clears throat> za pomocą edukacji już od przedszkola, szkoły, w jaki sposób zachowywać się w sposób nieprzemocowy, jak i poprzez kampanie społeczne, czyli pewnego rodzaju edukację już osób dorosłych, zwracania uwagi i uwrażliwiania na problem zjawiska, poprzez już działania na płaszczyźnie pomocy społecznej, czyli ośrodków pomocy społecznej, także obszaru ochrony zdrowia, ponieważ tam trafiają osoby, które są dotknięte przemocą fizyczną, seksualną, policja oczywiście, edukacja, ponieważ dzieci w szkole także mogą okazywać objawy tego, co się dzieje w domu, czyli przemocy. Gminne Komisje Rozwiązywania Problemów Alkoholowych. Jednym słowem, bardzo wiele obszarów jest koniecznych do tego, żeby pomóc danej rodzinie, żeby rozwiązać problem, czyli zlikwidować przemoc. W chwili obecnej w Polsce mamy funkcjonujący system przeciwdziałania przemocy w rodzinie już od dobrych kilku lat. On funkcjonuje i przynosi rezultaty. Oczywiście wszystko zależy od tego, w jakim miejscu taki zespół interdyscyplinarny, bo tak się nazywa to ciało, lub grupa robocza działa, jakie są kompetencje poszczególnych osób wchodzących w skład tych organów. Tym niemniej mamy już system. System oparty na zasadzie właśnie interdyscyplinarności, czyli przedstawiciele tych różnych obszarów, które zajmują się przemocą, gdzie docierają do rodziny, na przykład czy pracownicy socjalni, czy też kuratorzy sądowi chociażby w sprawach rodzinnych, bądź też w sprawach karnych, czyli kuratorzy dla dorosłych, bądź też pielęgniarki środowiskowe. Jednym słowem przedstawiciele organów, służb, instytucji, które mają wgląd, czy też docierają do tej rodziny bezpośrednio, czy dzielnicowy chociażby. Jednym słowem te osoby w sytuacji, kiedy powstanie podejrzenie, że przemoc zaistniała, czyli zostaje wszczęta procedura niebieskiej karty, zbiera się ta grupa robocza i podejmuje działania w celu zatrzymania przemocy. My, czyli sędziowie, w ogóle wymiar sprawiedliwości, mamy tutaj dużą pracę do wykonania, ponieważ my oddziałujemy na sprawcę, my jesteśmy w stanie odizolować go od osoby dotkniętej przemocą w rodzinie, czyli na pewien czas dać osobie pokrzywdzonej możliwość uzyskania pomocy w warunkach nieprzemocowych. Od tej sprawy, o której wspomniałem na początku, upłynęło już 13 bądź 14 lat i rzeczywistość zarówno społeczna, jak i rzeczywistość prawna zmieniła się. Mamy nowe narzędzia do przeciwdziałania temu zjawisku. Mamy narzędzia do oddziaływania na sprawcę. Teraz cała rzecz jest w tym, żeby z tych narzędzi korzystać, żeby je wykorzystywać, żeby także oprócz narzędzi, które są zakazami, nakazami bądź karami, zaproponować sprawcy także możliwość zmiany swojego zachowania i swojej postawy w postaci programu korekcyjno-edukacyjnego. Do tego zachęcam zarówno koleżanki, kolegów sędziów, prokuratorów także, którzy proponują czasami wymiar kary w akcie oskarżenia, we wniosku o dobrowolne poddanie się odpowiedzialności karnej, jak i wszystkim osobom, które <clears throat> mają do czynienia z obszarem przemocy, aby proponowali sprawcom. Sąd już nie proponuje, tylko nakazuje sprawcy uczestnictwo w tym programie, przystąpienie do niego. Bo to jest duża szansa. To jest szansa zarówno dla sprawcy, że on rzeczywiście zmieni swoje zachowanie, dla osoby pokrzywdzonej, bo nie zawsze ona chce odchodzić od sprawcy. 70% kobiet, jak wynika z badań, nie chce się rozstawać ze sprawcą. One chcą, żeby sprawca się zmienił. Więc <clears throat> czasami to jest myślenie życzeniowe, ale przynajmniej dajmy taką szansę. Oraz dla samego sprawcy, ponieważ wielokrotnie oni także są osobami uwikłanymi w przemoc, ponieważ wielokrotnie są osobami samymi, którzy doświadczyli przemocy w dzieciństwie, od rodziców chociażby, i powielają później te wzorce, ponieważ przemoc jest zjawiskiem wyuczonym. Dlatego można go oduczyć. Zarówno nauczyć się technik powstrzymywania agresji, złości, przemocy, jak i również zmienić swoje postawy. I to jest najważniejsze. Dlatego też zachęcam wszystkich do korzystania z tych narzędzi i z tych programów, ponieważ chciałbym, żeby tych spraw, które właśnie wtedy na mnie miały taki duży wpływ, było po prostu jak najmniej. Dziękuję bardzo.